Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Brankers, to kolejny na tym kanale. Dzisiaj czas na odcinek z Ski Jumping dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli no to po prostu gra teraz na topie, modna gra. Mam nadzieję, że przypadnie wam do gustu. No, nie będę oczywiście robić z tego serii, bo mam bardzo dużo serii teraz na głowie. Kariera zawodnika, e, Puchar Świata, więc nie będziemy oczywiście tego robili, ale jeżeli byście chcieli, to mogę z tego zrobić. Czy nie wiem, czy będzie już na to czas, no bo jednak już będzie koniec sezonu, już mniej osób będzie to tak troszeczkę grało chyba. I no cóż, no jeszcze tak jedno, bo w ostatnim odcinku powiedziałem, dlaczego nie będę grał na telefonie, a nie ma, a nie na, a dlaczego gram na emulatorze, a dlatego, że e, gdy grałem na telefonie, tak po prostu mi ścinało, e, że na przykład gdy wyszłem z progu, to tak mnie ścięło, że mam pięć metrów mogłem spóźnić skok i wylądować na buli, więc to było bardzo denerwujące. Mimo tego, że później to się wszystko uspokajało, ale naprawdę e, nie było fajnie, już sobie rozegrałem, jak widzicie, w Pucharze Kontynentalnym dominujemy, wygraliśmy wszystkie konkursy na razie możliwe, e, zawody. No niestety zostałem zdyskwalifikowany, dlatego że no próbowałem nagrać film, ale no właśnie, no niestety później się okazało, że później się sterowanie mi się już troszeczkę popsuło, ale mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Drugi konkurs w Wiśle, cztery konkursy takie sobie rozegramy. Mam nadzieję, że nie widzicie właśnie tych moich przycisków na emulatorze, troszeczkę od Barta wziąłem, więc bardzo dziękuję Bartowi, że taki poradnik zrobił. No to co, jedziemy. Pierwszy skok, dziewięćdziesiąt dziewięć odbicie z progu. No i ja oczywiście wybijam się przez E, zobaczymy jak teraz wyjdzie, pierwszy skok Puchar Świata. Aj, troszeczkę za późno, no ale chyba na spokojnie będzie kwalifikacja takim skokiem. To to jest słaby skok, to jest na serio słaby skok, ale jednak na spokojnie powinniśmy się zakwalifikować. Nie mogę niestety na pełnym ekranie nagrywać, dlatego że na pełnym ekranie e, po prostu kursor, kursor myszki mi po prostu nie widać. E, Które miejsce w kwalifikacjach? No będzie dalekie. Czy nie aż takie, dwudzieste czwarte miejsce. Miejmy nadzieję, że w konkursie będzie lepiej. No niestety wiaterek w plecy, ale chyba nie aż tak mocny, bo widzę, że troszeczkę powolno yy, leci ten wiaterek, no ale zobaczmy. Czas na drugi skok, miejmy nadzieję, że nie ostatni. O, jest bardzo dobre wybicie. W takich warunkach to bardzo dobrze. I jeszcze... Oj, prawie bym tego nie ustał. Na szczęście ustałem. No i oczywiście będzie na razie, no nie powiedziałbym, że czołówka, bo sto trzynaście i pół metra i nie pewnie będą skakali tak punkt, punkt K. Nie, jedenaste miejsce, bardzo dobry wynik. Duży ścisk jest, możemy jeszcze zobaczyć, czy czołówka. Oczywiście liderem Karl Geiger, troszeczkę niemiecko się zrobił, bo jeszcze trzeci Stefan Laje. No i proszę bardzo, wiaterek pod narty. Z takim wiatrem można dobrze sobie skoczyć. Oj, dziewięćdziesiąt dwa, nie było jakieś to dobre odbicie z belki, no ale teraz może warto skoczyć daleko. Oj, niestety za późno. Niestety. Oj, oj.
Szkoda, że za późno, bo może gdyby nie było za późno, to może bym na spokojnie yy, był w tej drugiej dziesiątce, a spadniemy. dziewięćdziesiąt osiem metrów z takimi warunkami jeszcze siedemnaste miejsce. Ale nie jesteśmy ostatni. Ale dwudziesta siódma pozycja, no fatalny po prostu skok, ale będą pierwsze punkty. O, fajny TikTok. No proszę mi to wyłączyć. Nie będę takiego raka oglądał. Przepraszam, ale jeżeli ktoś lubi TikToka, to przepraszam, ale ja nie jestem fanem TikToka. No to dobra. E, już tutaj fajnie, nie będę zbierał nagród. E, I cóż, czas na drugi konkurs Kuusamo. Nie będę patrzył na klasyfikację generalną. Zobaczymy sobie po tych dwóch konkursach Kuusamo. E, no i cóż, czas na konkurs Kuusamo. No i troszeczkę, no, no postarali się troszeczkę, ale jednak no, no, no na przykład Niżne Tagi, no ale to cóż, to dopiero druga, druga chyba seria tej gry, bo pierwsza dwa tysiące dwudziestego, więc no zobaczymy, jak to będzie prędzej czy później wyglądało. Gra naprawdę jest spoko, tylko no właśnie minusy jest bardzo, czyli aż tak, nie ma tutaj aż tak dużych minusów, ale jednak często na przykład te odwzorowanie skoczni, na przykład, no dobra, Oslo Holmenkollbakken jest bardzo ładnie odwzorowane, czy też Wisła, bo chyba Wisła jest y, taka normalna. No, Kuusamo chyba też jest takie własne, bo widziałem właśnie te schodki, y, ale jesteśmy sto osiemnaście metrów liderami i jesteśmy na pozycji trzynastej, dobry wynik. Ale to tylko kwalifikacje, na kwalifikacje można na spokojnie się zakwalifikować. Teraz sto sześć metrów potrzebujemy w trudnych warunkach, bo wyje w plecy, ale mam nadzieję, że w takich warunkach sobie poradzę, tylko trzeba po prostu o dobre wybicie, nie spóźnić. Dobra, za wcześnie. Lepiej za wcześnie niż za późno i na spokojnie. Na spokojniutko. Tak, chyba tak gorzej niż te sto osiemnaście metrów, ale wynik bardzo dobry. sto szesnaście i pół metra. Będziemy pewnymi liderami, mało dodanych punktów i takie słabe noty. I powiem wam sobie szczerze, na emulatorze łatwiej się skacze. Ło! Piąte miejsce! E, możemy się teraz sobie powalczyć czołówkę. Czy no teraz na sto trzydzieści dwa i pół metra muszę skoczyć, ale są dobre warunki. No jeżeli bym je wykorzystał, to jest dobry. Przecież parametry mam bardzo słabe, więc no musiałbym się nawet idealnie wybić albo bardzo dobrze. No za późno, ale nie aż tak i będzie chyba to dobry skok jeszcze. I jest punkt osiągnięty, sto dwadzieścia jeden i pół metra. Może będzie ta druga dziesiątka, albo no chyba na pewno będzie druga dziesiątka. No warunki miałem dobre, szkoda, że jej nie wykorzystałem, ale no trzy i trzynaście, a będzie druga dziesiątka. Będzie druga dziesiątka. Jedenaste miejsce. No może jeszcze ktoś by zepsuł skok, to byłoby spoko. No ale jedenaste miejsce bardzo dobre. No.
E, Truck Simulator. E, nie skuszę się na tą grę, bo mówili, że to jakiś tam wirus, że to w ogóle nie gra. E, nie wiem. Okej, już bardzo bliziutko tego trzeciego poziomu, czwartego poziomu. Popatrzmy sobie na, oczywiście Puchar Kontynentalny, będzie skakać na ostatni. E, popatrzmy sobie, ile mamy za Puchar Świata. dwudzieste drugie miejsce. Dobry wynik jak na to, że raz nie zapunktowaliśmy. I przedostatni konkurs Kuusamo. Mam nadzieję, że nie widzicie tych właśnie tych e, A-Space, bo ja widzę. No ale normalnie się gra. Mam nadzieję, że no będzie tak normalnie i tego nie będzie widać. Mam taką nadzieję. Chociaż wątpię. No ale dobra. E, czas na kwalifikacje, które powinniśmy łatwiuteńko przejść. Tylko jakby, jakbym w ogóle nie wyszedł z progu, to pewnie e, mi się nie udało. dziewięćdziesiąt dziewięć odbicie, bardzo ładnie. Trafić. Jest, bardzo dobre wybicie. Ale mam dobre warunki, więc mogę je wykorzystać. I jesteśmy pewnym liderem. sto dwadzieścia sześć i pół metra, nowy rekord osobisty. Bo skoczni to nie jest, bo o wiele dalej jest ten rekord, ale moim zdaniem, gdy będę miał lepsze parametry, gdy będę bardziej doświadczonym graczem, to nawet jestem, bo od pierwszej, od pierwszej edycji tej gry jestem. Jestem oczywiście liderem i szóste miejsce. Bardzo dobry wynik Estończyka. Może wyrównamy wyniki Carmela Nurmsalu. Marzyłbym. Szóste miejsce w kwalifikacjach. Teraz są dobre warunki. sto dwadzieścia dwa metry. Teraz trzeba skoczyć. W dobrych warunkach. dziewięćdziesiąt sześć chyba było tak odbicie z Belgii. Ale za późno, ale nie aż tak. Więc jeszcze będę ciągnął ten skok. No szkoda, szkoda. Nie było chyba stu dwudziestu, ale no tak drugie, trzecie, czwarte miejsce może być. sto dziewiętnaście i pół metra. dziewięć punktów odjętych. Trzecie miejsce. Która to da nam tą pozycję? O, osiemnaście. No liczyłem na coś więcej. No ale dobra, mała strata do innych zawodników, więc będzie ciekawie. Teraz sto dziewięć metrów, sto dziewięć metrów potrzebujemy, aby objąć prowadzenie. Teraz, żeby nie spóźnić, bo jeżeli spóźnimy, z wiatrem w plecy będzie ciężko pociągnąć ten skok. Okej, za wcześnie. Lepiej niż za późno. I na spokojnie. Nie był jakiś to dobry skok, ale na spokojnie, żeby być, utrzymać się w tej drugiej dziesiątce. Bo druga dziesiątka naprawdę spoko, jak na początek kariery. sto szesnaście i pół metra, dodane cztery i pół punkta, jesteśmy liderami. Bardzo fajnie. I czternasta pozycja, ładny awans. Czy no nie aż tak ładny, bo można było więcej. No nie róbcie takich, naprawdę. Z P. Brzydzę się tym.
Nie lubię takich reklam. I proszę bardzo, no dobra, weźmiemy sobie prędkość. Mimo tego, że prędkość mówiło się o tym, że jak będzie najwięcej takiej prędkości, to wtedy no ta prędkość jest tak mocna, że e, no na przykład no szybko jedzie na progu. No ale dobra, czas na ostatni konkurs e, dzisiejsze, dzisiejszego odcinka Garmisch-Partenkirchen. Mam nadzieję, że to będzie piąte zwycięstwo z rzędu, bo mam te cztery zwycięstwa. Jesteśmy na razie dominatorami. Na samym początku kwalifikacji, które mam nadzieję łatwiuteńko wyjdą. Muszę punkt K skoczyć, ale z wiatrem pod narty, więc zobaczymy. Oczywiście Puchar Kontynentalny to troszeczkę łatwiejsza liga. I bardzo dobre wybicie. Oj, będzie, będzie daleko. Będzie daleko! Jezu, ja bym prawie tego nie ustał, ale na szczęście osiemdziesiąt cztery i pół metra. Nie wygramy kwalifikacji, ale bardzo ładny skok. Mam nadzieję, że no, moi rywale nie będą już tak dobrzy. Drugie miejsce w kwalifikacjach, nie ma dramatu. Yy, przegrywamy z Maciejem Kotem. No to nawet lepiej. Może niech Maciek powraca do tej, do tego Pucharu Świata i niech skacze daleko jak w dwa tysiące siedemnastym roku. Proszę, sto procent odbicia z belki. Ja to szanuję. Oj, niestety za późno. Ojeju. No gdyby nie za późno, gdyby było bardzo dobrze, to byłby ten skok idealny. Szkoda. Szkoda naprawdę, siedemdziesiąt dwa metry i szóste miejsce. Ale możemy zaatakować. Możemy zaatakować w każdej chwili. Mała strata. No jedenaście i pół punkta do Richarda Freitaga, ale walka o podium będzie. siedemdziesiąt dwa metry musimy skoczyć z wiatrem w plecy, tylko żeby teraz nie spóźnić. dziewięćdziesiąt trzy. Mogło być gorzej. No i ostatni skok w dzisiejszym odcinku. I bardzo dobre wybicie. I chyba punkt K osiągnięty, bo punkt K chyba jest tutaj na osiemdziesiątym metrze. Chyba tak. No i na pewno pozostaniemy liderem. Nie ma takiej opcji. Cztery punkty dodane. Jesteśmy liderami. Nota ponad dwieście. No blisko dwieście dziesięć. I popatrzmy. Aha, dobra, wygrałem konkurs. Miałem jedenaście i pół punkta straty, a wygrałem siedemnaście i jedną dziesiątą. Kevin Bittner i Richard Freitag ex aequo. No to, to był ostatni konkurs w tym odcinku. Jeszcze do tego będzie, no, oczywiście musiała być reklama atletyki, lekka atletyki. E, no to dobra. Wygraliśmy, jeszcze sobie zobaczmy, jak to wszystko będzie wyglądało. Jeżeli byście chcieli drugi odcinek z tego, to proszę bardzo. Ja mogę zrobić z tego odcinek. W Pucharze Świata osiemnaste miejsce. W Pucharze Kontynentalnym pewne liderstwo. Proszę zobaczyć, no już prawie jesteśmy bli-, blisko tej brązowej kuli, kry-, brązowej kuli, o, tak bym mógł powiedzieć. Ale dobra, jeśli z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku, siema.